Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
Nowy ambasador argentyński w Hiszpanii, ekscelencja Palacios Costa, wręcza szefowi państwa generałowi Franco papiery uwierzytelniające. Marokańska gwardia przyboczna Caudilia towarzyszy nowemu ambasadorowi aż do pałacu rządowego. Japoński ambasador w Berlinie, ekscelencja Oshima, odwiedził oddziały niemieckich formacji myśliwców nocnych. Gubernator generalny doktor Frank dokonał we Lwowie otwarcia Instytutu Beringa, największego na świecie ośrodka zwalczania tyfusu plamistego. Równocześnie odbył się tam zjazd licznych, wybitnych lekarzy niemieckich. Kierownik Instytutu doktor Haas objaśnia zwiedzającym wystawę, która daje przegląd podstaw naukowych, działalności i celów nowo otwartego Instytutu Beringa. Tyfus plamisty, bicz wschodniej Europy, jest przenoszony tylko przez wszy. Bez wszy nie ma tyfusu plamistego. W Instytucie Beringa wytwarza się według najnowszych metod na wielką skalę preparaty dla szczepionek ochronnych. Hodowlą wszy tyfusowych, jako też i metodą sztucznego zarażania żółtek jaj kurzych, znajdujących się w stanie wylęgu, stwarza nauka niemiecka wał ochronny, który coraz skuteczniej chroni ludność przed tą najstraszniejszą zarazą wschodu.
Na dworzec główny w Krakowie przybyli liczni polscy robotnicy rolni i fabryczni, zatrudnieni stale w Rzeszy. Tam bowiem, gdzie na to pozwalają warunki wojenne, otrzymali najdzielniejsi i najlepsi z pracowników trzytygodniowy urlop wypoczynkowy oraz bezpłatny przejazd do kraju. Dobry wygląd i nowe ekwipunki urlopowiczów mówią same za siebie. W bazach niemieckiej marynarki wojennej na wybrzeżu Oceanu Atlantyckiego buduje się coraz to nowe bunkry dla łodzi podwodnych. Potrzeba do tego olbrzymich ilości żelaza i betonu. Miejsce budowy znajdujące się piętnaście do dwudziestu metrów poniżej poziomu wody odgradza potężna tama od morza. Rzut oka na częściowo wykończony bunkier. W skałach tamy wierci się setki otworów na ładunki wybuchowe. Prawie trzydzieści centnarów dynamitu potrzeba na wysadzenie walu, aby otworzyć wodzie drogę do gotowych bunkrów. Uwaga, wybuch!
Morze z potężną siłą wdziera się do bunkrów. Niemieckie łodzie podwodne powracają ze zwycięskiej walki z konwojem nieprzyjacielskim. Kapitan porucznik Schneider zatopił w czasie tych operacji jedenaście okrętów o pojemności pięćdziesiąt dziewięć tysięcy ton oraz torpedował jeden angielski kontrtorpedowiec. Szop ten jest podarunkiem stolicy dla załogi pewnej łodzi podwodnej. Pierwsza podróż przeszła mu szczęśliwie. Admirał Dönitz wyraża dzielnym załogom łodzi podwodnych swoje podziękowanie i uznanie. Zdjęcia baletu na lodzie w berlińskim Pałacu Sportowym.
Moor, Bank.
Były mistrz świata Karl Schäfer. Okres przedświąteczny w Niemczech. Znane artystki filmowe i teatralne pakują świąteczne paczki dla żołnierzy frontowych.
Poczta przeżywa teraz gorące chwile. Dzień w dzień ekspediuje się około dwudziestu milionów paczek dla poczty polowej. Najmłodszych i w tym roku czeka radosna niespodzianka świąteczna. Oto stara się starsze rodzeństwo. Mali artyści przy pracy. Czasami trudno pożegnać się ze swym dziełem. Wieczór sylwestrowy.
Do siego roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego.